Witam Państwa. Myślę, że słychać mnie wyraźnie. Dzisiaj jest 22 maja 2022 rok. Godzina minęło 15. Chciałbym się podzielić taką informacją, że dostałem w piątek pismo z Czech, takie, gdzie uznano mnie zdrowym i gotowym do podjęcia pracy, bez oglądania mnie, bez oglądania jakichkolwiek dokumentów, bez żadnej komisji, która by mnie wezwała. To jest moje zdjęcie, robione 12 maja bieżącego roku, czyli 8 dni temu. Widać tam, gdzie jest L, to jest lewe biodro. Proszę zobaczyć, jest całkowicie normalne, jest tam staw biodrowy, widać. Natomiast z prawej strony, gdzie Państwo widzą, jest w ogóle nic niewidoczne, jest całkiem, to każdy nawet gołym okiem, kto się nie zna, jest w stanie zobaczyć, że tam po prostu biodra nie ma. No i jak widać tutaj 3 centymetry jest lewa noga dłuższa od prawej. To tak gwoli ścisłości. Proszę zobaczyć. Widać wyraźnie. Każdy gołym okiem zobaczy. Proszę bardzo, lewa, prawa. To nie trzeba być żadnym filozofem. Dostałem skierowanie do szpitala w Jastrzębiu. Data wyznaczona na 2028 rok. Ale na szczęście zadzwoniłem do Ochojca, że byłem no, w Ochojcu będę miał to znacznie, znacznie szybciej zrobione. Jak już mówię, jestem bez prawa do zasiłku chorobowego od stycznia tego roku. Dzięki tylko uprzejmości i życzliwości sercom ludzkim jakoś to ciągnę. Natomiast chciałbym tu jeszcze pomieszkać, gdzie mieszkam, bo zostały mi 4 kotki, które będą miały domki w Cieszynieckim Zwierzynogrodzie i 2 pieski, które dla których też szukam domki. W każdym bądź razie operację będę miał zrobioną w czerwcu bieżącego roku, dlatego chciałbym jeszcze tu pomieszkać, a że zalegam z czynszem właścicielowi, chciałbym prosić Państwa, jeżeli możecie, ja Wam podam, znaczy pokażę, na takie konto Państwo, ja jeszcze w opisie napiszę, na takie konto Państwo możecie wpłacać. Kolega mi udostępnił, o proszę bardzo, kolega mi, ja w opisie napiszę, kolega mi udostępnił swoje konto, bo ja mam tylko czeskie, na które też nic nie wpływa i czeskiego nie będę podawał. Jeżeli bylibyście Państwo uprzejmi pomóc mi, to chętnie przyjmę taką pomoc, żebym mógł zapłacić światło, wodę i mieszkanie. I do jedzenia wiele nie trzeba. Natomiast teraz swoje słowa kieruję do czeskiej sprawy socjalnego zabezpieczenia. Czeska sprawa socjalnego zabezpieczenia. Teraz dostałem z Ostrawy pismo. Proszę bardzo, czeska sprawa socjalnego zabezpieczenia. Ostrawa. Pod tym podpisała się pani doktor. Proszę, nie wiem, czy to doktor medycyny. Nazywa się Martina Rigerowa. Ja bym ją raczej nazwał Martina Himmlerowa, bo pasowałaby do Oświęcimia. No tak by siedziała sobie w kancelarzu i tylko mówiła: o, ten mi się nie podoba, Kowalski do gazu, ten na rozstrzelanie, ten i tak dalej, i tak dalej. No bo jak można? Proszę, pani Martino, widziała pani, przesłałem zdjęcie. Jak można napisać, że ktoś jest... Przepracowałem około 15 lat w Czeskiej Republice. Jak i tam było ostatnie moje miejsce zameldowania, ostatnie miejsce pracy. Dlaczegoż to akurat państwo polskie ma teraz mi pomagać? Co z tego, że jestem obywatelem, jak ja ostatnie miejsce pracy miałem w Czeskiej Republice? Może tak cizińców traktujecie? Może wszystkich by się dało wykończyć. Chociaż niektórzy moi koledzy być może dawali do kapsy, ja nie wiem. Ale Mam paru kolegów, którzy byli chorzy, nemocni, a ci normalnie szli na komisję, jak im się kończyło nemoceńskie, że nie mogli brać, czyli tak zwane chorobowe, tak mieli komisję i dostawali renty. Kolega na brzuch dostał, na jakieś wnętrzności, na jakieś te... Czemu nie ja? Że ja jestem pewnie gorszy sort. Pani Himmlerowa, pani Martino Himmlerowo, prominte. I jak? Martina Riegerowa. Martina doktor, ale czego doktor? Filozofii? Doktor prawa? Jaki to jest doktor, który wypisuje bzdury? Nie chce sprawdzić, nie wezwie na komisję. Pani Rygierowa, naprawdę nadajecie się do Auschwitz. Tam byście robili te selekcje. Bo to inaczej tego nie mogę powiedzieć, ani ująć. Ja ledwo co się ruszam, parę kroków zrobię, na tabletkach, nieustannie Doreta, 2 dziennie, bo więcej nie można. Jeszcze dodatkowo na psychotropach, bo mi siada psychika całkowicie. Mam też swoje problemy. I tacy ludzie uznali, że ja jestem zdrowy. Proszę bardzo, tu jest skierowanie do szpitala. Tu jest skierowanie. Tu jest informacja dla Czechów, jak o mojej chorobie. Świeża, którą można sobie przeczytać. A wy żeście nic z tej Ostrawy nawet nie posłali, żeby skontrolować. Dla was jestem zdrowy, pewnie taki, co by nie miał nóg, rąk, to też dla